Alleluja, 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 alleluja. Alleluja, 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 alleluja. Ja jestem dobrym pasterzem i znam owce moje, a moje mnie znają.
Alleluja, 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 alleluja.
Alleluja, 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 alleluja,
Alleluja, alleluja, alleluja.
alleluja, alleluja.
Pan z wami.
Duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział: moje owce słuchają mego głosu, a ja znam je. Idą one za mną, a ja daję im życie wieczne. Nie zginą na wieki i nikt nie wyrwie ich z mojej ręki. Ojciec mój, który mi je dał, jest większy od wszystkich. I nikt nie może ich wyrwać z ręki mego Ojca. Ja i Ojciec jedno jesteśmy. Oto słowo Pańskie. Usiądźmy, kochani, kto może. Są też jeszcze wolne miejsca, z przodu zapraszam. Moje owce słuchają mego głosu, a ja znam je, idą one za mną, a ja im daję życie i to nie byle jakie życie, ale życie wieczne, mówi nam Jezus, a kto by nie chciał wiekować na wieczność z nas, więc jesteśmy, kochani, na dobrej drodze i mamy równe szanse, tylko wystarczy trochę posłuchać Pana Jezusa i Pana Boga i pielęgnować swoją wiarę i być normalnym Jego dzieckiem, dzieckiem Boga. Jesteśmy jako wspólnota Kościoła dzisiaj w duchu wdzięczności za dar wiary, którym zostaliśmy obdarzeni w roku jubileuszowym, nazywani jesteśmy pielgrzymami nadziei. Dzięki temu, że mamy chrzest dzieci, że jedna rodzina dzisiaj chrzci dwoje dzieci, to mamy Łaskę przypomnienia tego właśnie, że każdy z nas wstąpił na drogę bycia dzieckiem Pana Boga, że każdy z nas miał takich mądrych rodziców, którzy nas kiedyś przynieśli czy przyprowadzili do świątyni, bo sami trwając przy Jezusie dobrym pasterzu, chcieli dać swoim dzieciom to, co najlepsze. I dzisiaj trzeba byśmy sobie postawili pytanie, co robimy z naszym chrztem. Jak kiedyś święty Jan Paweł II zadał to pytanie w katolickiej, chrześcijańskiej Francji. Co zrobiłaś, córko najstarsza, ze swoim chrztem? I dzisiaj jakby o Francji odpowiadając na pytanie papieża Jana Pawła II odradza się. Nam się wydaje w mediach potocznego nurtu, my o tym może nie usłyszymy, bo to jest niemodne i kłóci się trochę z rzeczywistością laicyzacji naszego życia. Bo to w ubiegłym roku w samej Francji, tylko w Wielką Sobotę zanotowano 12 tysięcy chrztów osób dorosłych w ubiegłym roku, a w tym roku już 18 tysięcy chrztów dorosłych, nie licząc dzieci. Dorośli się przygotowują dłużej, dlatego jest prowadzona statystyka wcześniej, zapisy, natomiast dzieci na bieżąco, tak jak na przykład tych dwoje naszych dzieci, to kilka dni temu zostaje spisany akt chrztu. Więc jest to znak, że my jako ludzie potrzebujemy Pana Boga, potrzebujemy pasterza, który kocha swoje owce do tego stopnia, że oddał za nas swoje życie i do nas przychodzi. Przychodzi dzisiaj w osobie nowego papieża, Leona XIV, który celowo wybierając sobie takie imię, chce kontynuować czy wchodzić w dziedzictwo papieża Leona XIII, który wychodząc naprzeciw tamtejszej epoki, przełomu wieków XIX i XX, kiedy następował ogromny rozwój przemysłu i trzeba było pewne rzeczy również spojrzeć na pewne rzeczy z innej strony, na nowo i obecność wiary i Kościoła i postawę ludzi wierzących, to papież Leon XIII pisze Rerum Novarum, rzeczy nowe, które przychodzą. I nowy papież, który powiedział w pierwszych chwilach, w pierwszych minutach swojego przemówienia, że zło nie zwycięży, pokój niech będzie w waszych sercach.
Wczoraj powiedział też, czy przedwczoraj, dlaczego wybiera to imię, bo widzi dzisiaj, że Kościół i my jako ludzie wierzący musimy stawić czoła powszechnej cyfryzacji, żeby się w tym wszystkim nie zagubić, musimy też przyjąć, spojrzeć na sztuczną inteligencję, która może dla wielu z nas jest jeszcze mało znana, ale która ma ogromny już wpływ i znaczenie na dzisiejsze nasze funkcjonowanie. Więc nic nie dzieje się przypadkowo. Pan Bóg posyła w odpowiednim czasie odpowiednich pasterzy. Tak samo do parafii. Posyła tych, a nie innych pasterzy, duszpasterzy. I takich macie wy tutaj, każda inna parafia. Duszpasterzy i pasterzy, jakich się sobie wymodlili. I teraz trzeba sobie postawić pytanie, czy w ogóle modlimy się za pasterzy, za pasterza Kościoła, o jedność, o posłuszeństwo, za papieża, za biskupów, za kapłanów, czy raczej właśnie temu głównemu nurtowi krytykanctwa, które zmierza do czego? Do dyskryminowania Kościoła z przestrzeni życia publicznego i zniszczenia autorytetu Kościoła. To jest misja główna laicyzującej się Europy. I Bogu dzięki, że mamy dzisiaj, też wielbimy Pana Boga, że mamy sanktuarium i że mamy z woli papieża Franciszka w jego dokumentu bulli ustanawiającej jubileusz chrześcijaństwa, że mamy kościół stacyjny, że mamy drzwi święte i że dzisiaj gościmy, nie tylko gościmy, ale stanowimy wspólnotę poszerzoną o osoby, które w sposób szczególny pochylają się nad słowem pisanym, którzy odnajdują się jak w swojej misji, w swoim zawodzie, bo to i też w swojej służbie, w tym, że zajmują się troską o to, aby docierały do nas różnego rodzaju wiedza z różnych dziedzin sfer życia poprzez funkcjonowanie bibliotek. Bibliotek szkolnych, bibliotek miejskich, różnych filii, bibliotek gminnych, publicznych, bibliotek takich parafialnych jak nasza, która od kilkudziesięciu lat istniała, przez kilka lat była niedostępna i dzisiaj chcemy na nowo rozpocząć służbę ze słowem pisanym zawartym w książce. W książce i chociaż obserwując życie, widzimy, że jest duży procent ludzi, którzy bardzo lubią czytać. Szukają tylko sposobu i chwili, żeby zgłębiać, mają swoje sfery zainteresowania, swoje dyscypliny nauki, żeby zgłębiać swoją wiedzę, a przez to zgłębiać swoją wiarę jako ludzie wierzący, bo mniej wiedzy od Boga oddala, a więcej wiedzy do Boga przyprowadza. Są też niektórzy, którzy mówią, że są niewierzący, niepraktykujący, bo oni tak mówią, czy są ateistami, bo dokonują apostazji często z niewiedzy, z ignorancji, bo po prostu nie interesują się życiem wiary, nie zgłębiają wiary, nie czytają Słowa Życia. To jest najpiękniejsza księga, którą w każdej bibliotece również w naszej ojczyźnie, Bogu dzięki, jeszcze znajdziemy. I dlatego łatwo powiedzieć, usprawiedliwiając w ten sposób swoje lenistwo, że jestem niewierzący, no bo nie znam Boga, a Bóg się daje poznać. I są takie osoby, które lubią szperać w historii również książek. W naszym księgozbiorze nie wszystkie, ale mamy tutaj książki, które pochodzą z XIX wieku, to dość odległe. To są świadkowie historii i kultu umysłu i serca człowieka. Te książki są świadkami kultu umysłu i serca człowieka, a więc rozwoju intelektualnego i rozwoju duchowego, potwierdzające, że w przeszłości były również osoby, które zgłębiały wiedzę. Skończył się czas, że do pewnego momentu w historii dziejów ludzkości jeden umysł, umysł jednego człowieka mógł zgłębić wszelką możliwą wiedzę, która istniała. Dzisiaj jest to zupełnie niemożliwe. Natomiast pokazuje nam tą rzeczywistość, że jesteśmy spadkobiercami też i mądrości naszych przodków, że te egzemplarze historyczne są zachowywane, przekazywane, strzeżone i były kiedyś tymi, które służyły do tego, aby tę wiedzę zgłębiać. Ale też trzeba zauważyć, że dzisiaj człowiek w ogóle staje się takim podmiotem obrazkowym. My szybko zobaczyć obraz, dwa słowa ewentualnie przeczytać, żeby nie było przynajmniej trzech, bo już będzie za dużo. Taka pokusa istnieje. Już jesteśmy zmęczeni. Młodzi ludzie <clears throat> powiedzieli, że maksymalnie ja tam mogę kilka minut skoncentrować się na tym, żeby to co czytam, żeby do mnie to docierało. Tak jest bombardowany nasz umysł różnymi bodźcami i światowymi, i z cyberprzestrzeni, że my po prostu tracimy możliwość koncentracji, żeby cokolwiek czytając, nie mówię, że czytać ze zrozumieniem, ale żeby cokolwiek rozumiejąc coś do siebie i dla siebie zdobyć. Coraz większa rzesza w naszym pokoleniu pojawia się takich osób, którzy nie lubią czytać. Nie lubią czytać. Idę, nie można się zakładać zambony, idę o zakład, że wielu ludzi ochrzczonych nawet może do ręki nie wzięło Pisma Świętego. Ale jeżeli wzięło, to może przenosiło. A nie mówię w tym sensie wzięło, że przynajmniej kilka zdań przeczytało. A to jest, tak jak wspomniałem, księga życia. I tego nas w tej księgi życia poznajemy dobrego pasterza, którego jesteśmy owcami. I patrzymy dzisiaj z wielką radością i satysfakcją na te osoby, które trwają w bibliotekach. I dzisiaj jest Bogu dzięki rozwojowi technologii różny sposób dostępność do książek i w wersji papierowej, digitalizacja i inne formy, które powodują, że właśnie przez przestrzeń internetową my możemy docierać do odległych egzemplarzy, historycznie odległych egzemplarzy takiej czy innej książki, takiej czy innej tematyki. I dzisiaj chcemy Panu Bogu razem w tym roku jubileuszowym, kiedy 8 maja jest Dniem Bibliotekarza, a 8 maja to w Polsce wspomnienie, uroczystość świętego Stanisława, męczennika biskupa, który zginął za wiarę w naszej ojczyźnie, w obronie tej wiary. Ja chcę powiedzieć śmiało i odważnie, może się narażę, że chcemy dzisiaj podziękować tym bohaterom pracujących w bibliotekach, że nie poddają się i szukają różnych sposobów na to, żeby nas zainteresować czytelnictwem, żeby nas zainteresować różnego rodzaju formami bycia w rzeczywistości, obcowania z książką w przestrzeni naszego życia.
I za to właśnie dzisiaj chcemy dziękować Panu Bogu, że w naszym mieście, w naszej ziemi chełmskiej są takie osoby, które zawodowo, które z pasji, właśnie nawet w bibliotece dzisiaj jest, przyjechała pani z Warszawy, która przed chwilą rozmawiałem, która właśnie z wielką radością pracuje w sprawach związanych z muzealnictwem i pochyliła się nad pozycjami książkowymi, które mamy w naszej bibliotece dotyczącymi historii tego miejsca, historii naszego sanktuarium, historii kultu, historii również chociażby naszego srebrnego antepedium. Po to są te miejsca, żebym przechodząc widział napis biblioteka, żeby mnie one zainspirowały, ten napis, żeby mnie zainspirował, żebym ja przyszedł, może sobie wszedł, zobaczył, a może zerknął na to czy inną półkę, bo nie ma przypadków i taki, a nie inny tytuł znalazł i może rozpoczął jakąś nową przygodę w historii swojego życia. To jest dla nas zaproszenie dobrego pasterza, żebyśmy, bo chrześcijaństwo to jest nie tylko religia, nie tylko jakaś ideologia, jak niektórzy mówią. Chrześcijaństwo to jest życie. A życie składa się ze sfery fizycznej i sfery duchowej. I te dwie sfery potrzebują formacji. Potrzebują formacji, za którą my jesteśmy odpowiedzialni. Ja i ty. Bo nikt nam na siłę nie wtłoczy wiedzy, nikt nam na siłę Pisma Świętego nie wtłoczy, nikt nam na siłę nie każe się uczyć, tak nikt nam na siłę nie nakaże wierzyć. Tylko to się rodzi ze spotkania, z potrzeby, a potrzeba rodzi się z takich zdarzeń, jak chociażby dzisiejsze, kiedy świętujemy sobie w sposób szczególny, eksponujemy osoby, które świętują, które pracują wśród książek, z książkami w służbie dla drugiego człowieka. I dla nas chrześcijan, tutaj mówię też do tej młodej rodziny, która chrzci swoje dzieci, my jesteśmy owcami dla Jezusa, bo On jest naszym pasterzem, ale my wszyscy, tutaj wy rodzice, jesteście również pasterzami dla swoich dzieci. Od tego, czy wy sami się modlicie, czy wy dzieci nauczycie pacierza, czy wy dzieci nauczycie praktykowania wiary, czy to samo się dotyczy do każdej, każdego z nas. My jesteśmy dla siebie nawzajem również pasterzami. Pasterzami. Żebyśmy się ubogacali swoją wiedzą, swoim sercem, a więc swoją wiarą, swoimi talentami, swoim przykładem i tak dalej. I to jest, kochani bracia i siostry, przesłanie dla nas w kontekście tych wydarzeń, w których obecnie uczestniczymy w czasie tej mszy świętej. Przesłanie dobrego pasterza. Abyśmy wykorzystali czas naszego życia mądrze. Abyśmy tyle tylko w naszej mocy rozszerzali swoje horyzonty myślowe, bo tego Pan Bóg od nas oczekuje, tego żąda, bo jak będziemy mieli światłe umysły na miarę naszych możliwości, bo różne mamy te możliwości, jeden mamy większe, drugi mniejsze. Jeżeli będziemy mieli światłe umysły, umysły rozumu i umysł serca, to nie tak łatwo będzie nas przeciągnąć i zmanipulować, nie tak łatwo będzie nam wmówić pewną propagandę, z którą idzie duch czasu, duch tego świata, który mówi, że trzeba wyeliminować z przestrzeni naszego życia wartości duchowe. Dlatego, Panie Jezu, dobry pasterzu, Ty widzisz nas tutaj dzisiaj obecnych. Widzisz wszystkich, którzy z miłości do Ciebie przyszli, bo nikt nie kazał tutaj przyjść. To jest znak, że Ciebie kochamy. Ale jednocześnie prosimy, byś nas zsyłał Ducha Świętego, przynaglał do tego, byśmy trwali przy Tobie, byśmy byli posłuszni Tobie jako naszemu Bogu, naszemu pasterzowi we wszystkim. A Ty mówisz do nas, chcę, abyście się wzajemnie miłowali. Amen.